Ale jest kolorek wody już od rana. Ładny turkusik. Ja jestem już po ziemiach dworca autobusowego na placu Hiszpania i czekam na autobus, który zabierze mnie do miasteczka, w sumie tak bardziej do wioski takiej w górach Valldemossa, także zapraszam na film. A jedzie tam autobus o numerze 203. Valldemossa. Valldemossa, uroczo położone miasteczko pośrodku gór. Jazda autobusem około 36 minut z Palmy. Cena też taka umiarkowana, bo chyba 2,50. Szczerze mówiąc nawet nie wiem, bo płaciłem kartą. Za mną przepiękna uliczka, skuter jakiś. Nieziemskie klimaty tutaj są. Zobaczcie sami zresztą. A to dopiero początek. Ciekawe, co będzie później. Uliczka jest przepiękna. Tutaj kolejny zakamarek. Ładnie to wygląda wszystko. <laughs> Niestety mała wichura. Troszkę wieje, no ale damy radę. Przepięknie. Po prostu przepięknie. Tutaj zaś kolejna fajna mała uliczka. Kwiaty w donicach. Ale miejsce. Nie bez kozery to jest jedno z bardziej popularnych miejsc na Majorce. Ocencie sami. Kolejna fajna uliczka. Kwiaty z tyłu góry. Wszystkie domy z kamienia. Ja tam jestem zachwycony. I oczywiście wszechobecne cytryny. Wszędzie rosną cytryny.
Jak na góry przystało, musi oczywiście wiać. Musi wiać wiatr. Tradycyjnie jakieś remonty. Jak zawsze i wszędzie. Tutaj mamy kolejną fajną uliczkę. I kwiaty w doniczkach. Ależ mi się tutaj podoba. Tak mi się podoba to miasteczko. Zobaczcie sami. Nawet pomimo tego remontu słyszalnego z tyłu gdzieś tam borowanie, wiercenie. Gołębie, uciekać! Fajny budynek, niestety troszkę jest zasłonięty samochodami. Ale zobaczcie tutaj. Kotek. To miasteczko to po prostu mistrzostwo. Mistrzostwo w swoim gatunku. I oczywiście kolejny uroczy zakamarek. Co za uliczka. Po prostu szok. Santa Catalina. Gdyby nie wiatr, to po prostu raj. I oczywiście kościół świętej Kataliny. Pomarańcze, jak widać.
To, co jest ciekawe, to w Valldemosie jest także Muzeum Fryderyka Chopina. Jest ono umiejscowione w domu, gdzie zimował on w czasie <laughs> zimy w roku 1838, gdzie przebywał w trakcie zimy. I w takim razie muszę znaleźć to Muzeum Fryderyka Chopina. Ono powinno być gdzieś właśnie, gdzieś tam. To chodźcie ze mną. Ale póki co taki widoczek jeszcze tutaj. Za ciepło nie jest, bo ledwo co 13 stopni. Niebo też takie deszczowe. Według prognoz to nawet może troszkę padać, ale ja tutaj nie dowierzam prognozom, bo w Palmie też miało padać, a jednak nie. Ja jeszcze dzisiaj chciałem zrobić taki mały trekking po górach, <laughs> ale czy mi się to uda? Wątpię, chociaż może się rozpogodzi. Miejmy nadzieję taką. Troszkę kropi jednak. A gdzieś tutaj przede mną jest punkt widokowy Mirador Miranda de la Landores. Obadajmy to. Cóż to może być? I dokładnie tak, punkt widokowy Mirador Miranda de Landores. W tą marną dzisiejszą pogodę. Jak dla mnie to niesamowite miasteczko. Niesamowite wprost. A Muzeum Chopina jest tutaj. Prawdziwa i oficjalnie uznana cela Chopina, w której pokazano autentyczne pianino, które używał Fryderyk Chopin w czasie swojego pobytu w tym klasztorze. A wstęp 5 euro. To właśnie w celi numer 4 powstały największe dzieła Chopina, w tym Polonez. A tutaj jego oryginalne pianino. Fryderyk mieszka w tej celi ze swoim przyjacielem George'em Sandem w zimie w roku 1838.
I najsłynniejszy pomnik Chopina. Ogród przy celi. I taki wspaniały miał widok z balkonu, z tarasu. Może nie przy tej pogodzie, ale kiedy ładnie świeciło słońce, nawet w zimie, to to musi być przepięknie.
W końcu czas na mały trekking, ale też niezbyt daleko, ponieważ już jest godzina 14. A poza tym te góry wydają się jakieś takie, nie wiem, pionowe. Tam jest jakiś szlak, ale gdzie? Przekonam się zaraz. Dobra. Taka kamienista droga przede mną. Tutaj są niby jakieś tereny prywatne, ale chyba można iść normalnie, także nie ma co. Szlak jest oznakowany, także nie można się zgubić. Tutaj takie rozdroże, strażniczka i gościu poradził mi, żeby iść tędy, ponieważ już jest późno. Tam jest strome podejście, tereny prywatne i tak, więc tylko ten szlak i z powrotem. Ale też podobno warto. I dzisiaj mam już też lepsze obuwie do chodzenia niż wczoraj, bo wczoraj miałem adidaski, ale tamten wczorajszy trekking to był taki spontaniczny, a dzisiaj jest bardziej zaplanowany. Także wiecie, bezpieczeństwo na pierwszym miejscu, żeby sobie nogi nie skręcić albo coś w tym stylu. Szlak nie jest taki specjalnie ciężki, chociaż trochę niewygodny. Cały czas pod górę. Ja się już troszkę zasapałem, ale to z racji wieku chyba. <laughs> Dobra, nie marudzę. I pnę się dalej do góry. Tędy. Ale to kamień jest. Cały czas taki kamienisty szlak do góry. Gdzieś tędy chyba jeszcze tam dalej. Kamienie, kamienie, głazy. I jeden z pierwszych punktów widokowych na Valldemossę. Tam dymy nad miastem się unoszą. Coś płonie. Pewnie wypalają jakieś rzeczy. Mały zoom. Zbliżenie. Ależ ja lubię takie klimaty, takie szlaki tutaj po górach. O, wariat, po prostu wariat.
Valldemossa. Wysoko, ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze trochę trasy przede mną, trochę szlaku. Podobno godzina drogi jest. Przekonamy się. Ja się przekonam. Moim głównym celem wycieczki na Majorkę były oczywiście góry. Jednakże wczoraj dopadła mnie mała zemsta faraona. Nie wiem, co się stało, ale myślałem, że po prostu już nic z tego. Ale jednak jest wszystko ok, także możecie podziwiać tutaj te krajobrazy wraz ze mną. Dobra, mamy teraz rozwidlenie szlaku i trzeba będzie skręcić w lewo do góry, ponieważ ten prosto, on się nam podobno w pewnym momencie urywa. Są też chyba jakieś bagna, jest ogólnie niebezpieczne i nie ma sensu z nim iść. I dokładnie taka trasa przez las teraz. W miarę płasko, nieźle. Także tam jeszcze kawałek do tych dwóch punktów widokowych. Po drodze mijam ruinę jakiegoś rancza, a tam na horyzoncie ogromne góry. Wysoko już, ale to chyba jeszcze nie koniec szlaku. Zaraz zobaczę, co jest dalej. Myślę, że jeszcze można podejść tam gdzieś kawałek. Na pewno. Nie, to jeszcze nie koniec. To jest dopiero 600 metrów. 600 metrów wysokości, a punkty widokowe są na mniej więcej 770. Także tędy trzeba iść. W dalszym ciągu jeszcze jakieś 150 metrów do góry. O i to tak to już wieje. A moim celem wędrówki jest Pas del Miguel, Camí de Arxiduc. 1 kilometr. Ale tam gdzieś? Dziwne. Regata de les Onze nazywa się to miejsce. Ten Mirador. Gdyby nie te drzewa, to byłby całkiem ładny widok na miasteczko. Ale podejdę jeszcze gdzieś dalej. Oj, to trzeba uważać, żeby nie spaść, bo byłoby niewesoło. W sumie też byłoby wtedy po wszystkim tak naprawdę. Dobra, cofamy się. I gdzieś tam teraz. I tutaj kolejny i zarazem ostatni punkt widokowy, Mirador de ses Basses. Zobaczmy. Zobaczmy, co tam widać. Ale wieje znowu tutaj. Och. Nie ma szans na drona, bo jest za mocny wiatr. A poza tym sino. Sino na horyzoncie, więc i tak by to słabo wyszło. Bardzo słabo. Ale przynajmniej w ten sposób możemy podziwiać Majorkę z góry. Hej, co wy tu robicie? Co wy tutaj robicie?
A kogóż tu mamy? Jakieś dwie kozice. Pokażcie się. Hej. Co tam robisz? A ty? Ale ich tu jest. Patrzcie. Tam jeszcze jedna, w sumie dwie. I cóż, to już koniec tego odcinka. Valldemossa, miasteczko, które trzeba odwiedzić koniecznie. Jedno z piękniejszych miejsc na Majorce. Ja zaraz chyba jakiś autobus muszę znaleźć i wracam do Palmy. A jutro kolejny dzień. A co będzie? Zobaczymy. Także cóż, na razie, gracias.